Ja się mam z Miki na kanale Mickie Mickie, dzisiaj jest ze mną Skorpion. Siu. I em, gdzie Skorpion lecimy? No nie wiem, no może sioło szaleństw, dawaj tam polecimy. To znaczy wiem, co ty zaznaczyłeś. Em, no wracam po długiej prze... Ale nie, ja polecę sobie na brutal. Aha, dobra, to ja może z tobą polecę. Jesteś spocony? No, no ale... No i ty masz większy ode mnie poziom, bo ja sobie dokupywałem, bo dawno nie grałem w Fortnite'a. No, jak chcecie więcej takich filmików z Skorpionem, to zostawcie łapę w górę, subskrypcję. Ale czemu akurat chciałeś na takie miejscówę? Ale wiesz, Skorpion, o tym dobrze, że tam spocuchy lecą. No i co, że tam spocuchy lecą? Mam na to wywalone i... Zostaw mnie dzik. O, widzowie, yy, Mikiego dzik zabije. No, nie jestem aż taki bambik, żeby mnie dzik zabił. No dobra, wypijemy se. A gdzie ty jesteś? No na brutalku tam se chodzę. No, zarobiście. Pamiętam jeszcze stare filmy, ale to był dałniacki z tobą. No wiem, ale ja leżę, bo dostaję tutaj i właśnie cierpię, więc leć mi na pomoc. Spoko, żeby nie było, że dedniesz. Nie, nie dednę. Nie jestem taki bambik jak ty. O, siema. Dobra. Gdzie lecimy? O! No, leży. A to twój kill? Nie, to... Nie wiem w sumie. Skara nie biorę, bo chcę P M pograć. O! O fuck! Ja. Dobra, spokojnie. Ugraj to. O fuck! Dobra widzowie, druga rundka, bo za szybko się skończyło. Eee, trzydzieste ósme miejsce, więc gotowość daj Ludon. No, ta rundka coś tam nie wyszła. Dobra, Skorpion, gdzie? Na pewno teraz lecimy na brutalny. No czemu no? No bo zginęliśmy teraz, Jezus, nie będę tam znowu leciał. Ale może dziwny nick. Wiem. Oris Wodoloc Klosa. No a ty masz... A ja mam Fabiano z dziewięć dziewięć trzy siedem. Daj fuck with you. Dobra.
No i full slajd, no i full. Ehm, teraz widzowie, będzie winek, jeżeli Skorpion nie poleci na gównianą miejscówkę, na której przed chwilą byliśmy i dednęliśmy. Sam jesteś gówniany, a nie te miejscówki. Co to masz do tych miejscówek? To, że tam umarliśmy i nawet zajęliśmy top dziesięć. E, tam, e, tam zawsze coś. Jeszcze raz, czekaj. Już sobie tam zbieram mocy. A ja se tańczę. O, budu, pobudu jest. Yy, dobra. Kurde. Kurde, tak ładnie zbudowałem. Dobra. To czemu znowu na brutalny? No dawaj, no chłopie, no. No dobra, ale teraz jak zginiemy, to już kończymy filmik. No dobra, dobra, spoko, spoko, spoko. Mm. Gdzie? Chłopie, no. Znowu na brutalny bastion. Jak giniemy, no to się zdenerwuję na ciebie, bo trochę tracę expa. Nie, nie da się tracić przecież expa. Co ty mi nie gadasz? No w sumie, ale dobra. Jak i tak zginiemy, to się zdenerwuję na ciebie. To Scar, dobra. Famaz. O! Kocham Famaza, więc go wezmę. A Skara... No nie no! Co? No i mówiłem, po co leć na tej gówniany, brutalny. No i po co ci to było? No chciałem sprawdzić. No chciałem jeszcze to zobaczyć. No mówiłem, że tam same spoceńce lecą. Nawet nie wiem, czy mi się chce ciebie odrodzić. Ej, Miki, to było niemiłe. E, e, e. To polecisz po mnie? Tak, tylko jak zginę, to się ten filmik szybko zakończy. Ale przynajmniej jakaś walka będzie. Dobra. A takie spocuchy były? No nie wiem, no tak jakby trochę spocuchy, trochę jakby nie, ale w tej chwili musisz ich rozwalić. Dobra, ale musisz leżeć. Ja pierdzielę! Dobra, jeśli wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, trzymajcie się, do nara. Skąd ty wiedziałeś, że ja kończę? No po prostu.